Dzień dobry kochani, witam was. Będę tutaj relacjonował dla was krwawą łaźnię w Karkahan. Czy mam jakieś szanse, czy mam jakieś szanse? Nie wiem, ale ciskam tam te, swo-, tego swojego woja. Zobaczymy, jak to będzie. E Q takie jak widać, błogo nawet nie zmieniam. Godzina dwadzieścia dziewięć po, zostało jakieś czterdzieści sekund do zamknięcia. E, proszę Państwa, czy jest tu coś ewentualnie do zmiany? E, może najpierw wejdziemy tak, mm, powiedzmy z takim ekwipunkiem, błogo takie. Ok, zostało dwadzieścia pięć sekund. E, chciałbym wziąć udział, dzięki. Markuś, Markuś tu jest. Oj, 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 Markuś, spokojnie, bydlaku. Czek. Jezus, byczku, już się przestraszyłem. Przestraszyłem się, że wariacik tutaj będzie e, próbował mnie od razu capnąć. Dobra, dobra, ja, e, co tu zrobić, co tu zrobić, e, jak tu się ubrać, e, kochani. E, hmm, kurczę, hmm, kurczę, hmm, dobra, e, ubiorę się chyba bardziej tak, e, w ten sposób. Weźmiemy go pod niszczarkę, pod niszczarkę go weźmiemy, myślę, że głęboka rana, aczkolwiek, e, kurczaki, e, blablabla. Dobra, chyba weźmiemy głęboką ranę, dobra. E, B, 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 chyba, chyba jestem gotowy. E, spora niszczarka, e, buty, mm, chyba O R K, no O R K się przyda jak najbardziej. E, dobra, B. Czy jestem gotowy? Chyba jestem, dobra, biju. No dawaj, Markuś. Ekwipunek mojego przeciwnika jest dość zacny. Mój nieco odbiega. Sprawdźmy. O, widzę, że tutaj czempion ostatniej łaźni. Czyli on tutaj ewidentnie dominuje. Ależ tutaj niszczarka. Myślę, że go zas-, zaskoczyłem tą niszczarą. trzydzieści jeden energii plus trzynaście um, energii. Widzę, że tutaj śmierdziela zastosował. No chłopak chyba się zestresował lekko tym niszczeniem. Dobra, idziemy, idziemy. Nie no, ostro, ostro mu tu niszczę. dziewięćdziesiąt energii już ponad. Dobra, głęboka ładnie siadła. Czy go zaskoczę tą, tą niszczarą? Ale tutaj cały czas się osłabia. O co tu chodzi? Yy, cały czas to słabnie. Niszczenie tej... O, już sobie przywraca. Okej, czyli ma już problemy. Nie ma odporności na głęboką. Czyli jak tu byłby dotyk... Kurczę, myślę, że byłaby jakaś szansa. Aczkolwiek... Teraz... Aj, czemu ja to zamknąłem? Patrzcie tutaj na jego ekwipunek. Dajmy tak. Oj, ależ tutaj wytrącenie siadło. No chłopak jest w poważnych tarapatach, ewidentnie. Głęboka rana mocno siedzi. Dajmy jeszcze, dajmy jeszcze raz błyskawiczną. Czemu on daje tego śmierdziela? Chłopie. Jak on już tu w defensywie. Oj, kurczę, kurczę, kurczę.
Ale tu osłabienie o dwadzieścia punktów, o dwadzieścia jeden. O co tu chodzi? Czemu to słabnie cały czas? Dziwne strasznie. Nigdy tak nie było. Znaczy pewnie teraz tak wprowadzili, żeby to... Huh, słabo. O, dotyk. A przecież ja mam dotyk z hełmu. <laughs> Kurde, kochani. Kochani, idzie całkiem... Całkiem, całkiem. Czekajcie, on tutaj ma jakieś... A, on się uleczył, dobra. Ale go tą niszczarą zaskoczyłem. Ale teraz już to praktycznie nie działa. Kurde. Teraz trzeba go skończyć. Dawaj, dawaj. No, no przecież to prawie nie działa. Co się dzieje? No co tu chodzi? Kurde, nie mogłem napisać, bo ten mikrofon tu stoi. Przeszkadza mi. Czemu tak mało teraz niszczy? Praktycznie nic. Gwałtowny strzał, dajmy błyskawiczny. No i kończymy go! Ua! No chłop się chyba nie spodziewał, że będę takim czempionem tej krwawej łaźni. Ależ tutaj go wykończyłem. No jeden przeciwnik, jeden przeciwnik, ale... Ale jaki? Nie no, ale spójrzcie, to, ta niszczarka... Ta niszczarka na początku go mocno chyba zaskoczyła. <laughs> No, myślę, że go zaskoczyła. Mogła go zaskoczyć. Nie no, myślałem, że tutaj się wywalę. A tutaj taki, taki numer. Ładnie, ładnie. Dobra. No, także po raz kolejny udowadniam, że jestem czempionem krwawej łaźni. No nie mam sobie równych, proszę państwa. Nie mam ulepszonej broni od błysku. No ja akurat z bronią na sto sześć zero leciałem, więc... E, więc dobrze, że ja nie mam ulepszonej broni na sto siedem zero albo sto osiem zero. Tak to skomentuję. No tarczy też nie mam. Tutaj widzę, że Markuś się usprawiedliwia. Ale no dobrze, dobrze. No, także hmm, jeden przeciwnik, co prawda, ale... Ale znowuż jestem czempionem, kochani. Gdzie tu mam P H? O, ładnie. W ogóle o tej krwawej łaźni bym zapomniał, bo przypomniałem sobie o niej, <clears throat> jak była osiemnasta dwadzieścia osiem, dokładnie tak. I tak się trochę zestresiłem, ale się udało. Dobra, jest trzydzieści pięć, czy jest tu sens teraz e, minutę tak przedłużać? E, nie wiem, wstrzymam i po prostu e, wznowię, jak będzie już odbieranie tutaj plakietek i tak dalej. No, moi drodzy, trzydzieści sześć. Zagadajmy tutaj do tego wariacika. Mm, tutaj jeszcze zróbmy tak, żeby była ładna miniaturka ewentualnie. Okej, to schowajmy. Dobra, dawaj byczku.
No i ekstra. Champion. <laughs> Champion, rzeźnik z Karkahan. Ajajaj. Beczunia. Oj, cztery M darmowe, ekstra. A ile P H, bo nie zauważyłem. No nieważne. W każdym razie, kochani, zostawcie subika, łapeczkę w górę, jakiś komentarz. I co? Widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie, znaczy na sto procent z, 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 z miksem herosów. Na razie.